Za chwilę możemy mieć otwarcie wyniku. Tak jest! Trafiony, zatopiony. Pewne uderzenie z jedenastego metra. Piłka w siatce. Czy to wykorzysta? Gol! Kolejna bramka! Ta przewaga zaczyna niebezpiecznie rosnąć. Ale na szczęście dla tamtego obrońcy jest asekuracja. Świetnie, dobra współpraca defensywy. I jest bramka! Piłkarz jeszcze ostatni raz spojrzał na bramkarza, a potem spokojnie posłał piłkę do siatki. Świetne, prostopadłe zagranie. Jest bramka! Ale jednak ten gol nie może zostać zaliczony. Wszyscy...